Cześć, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w LEGO Batman The Video Game na 100%. W ostatnim odcinku zrobiliśmy sobie misję trzecią, czyli arcydzieło Jokera, a w dzisiejszym padło na misję czwartą, czyli Powab Nocy. Ech, to nie jest śmieszne. Jeśli nie dotrzemy do katedry gotamskiej, w dowcipie zabraknie puenty. Te człowiek ćma, jak się nazywa samica ćmy? Ciućma. Pewnie po angielsku ten żart brzmiał lepiej. W ogóle postać, ta sama postać Killer Moth to jest takie bekowe trochę. W sensie no... <laughs> Zabójcza ćma raczej nie brzmi złowieszczo. Załatwmy policję na dachach. Dzień dobry. <laughs> Coś jeszcze? A, tam jeszcze jest SWAT na dachu. Dobra, możemy przejść górą, ale i tak będziemy musieli się cofnąć jeszcze na dół. No, spać też możemy.
Teraz standardowo robimy rozwałkę. O! A to w ogóle... Okej. Dobrze, że chociaż on tutaj został. Sobie zbierzemy jeszcze te rzeczy. Czyli jednak górą i tak byśmy musieli przejść. Bo nie ma innej drogi. Ej, zaraz, jak Joker się tutaj znalazł? Czy on się jakoś nas teleportował, czy... A, no tak, to jest drabina. <laughs> No, okej. Cóż, on i tak był nam potrzebny tylko po to, żeby tą linkę zbudować. <laughs> I ta mina Jokera. Tam nie wiem w sumie, czy możemy doskoczyć. Mogę spróbować. Tylko najpierw zepchnijmy sobie ten klocek. Bo to na pewno jest kluczowe do misji. A tam... Pewnie to jest na tryb swobodnej gry. Więc na razie nie ma co sobie zawracać tym głowy specjalnie. Ładnie. Ło, jaka bijatyka. Policja kontra nasz gang. Wow. Jaka potęga.
Gdzie oni wszyscy sobie poszli? Okej. Never mind. Gdzieś tam sobie zniknęli. W ogóle powiem wam, że szkoda, że ten Biomutant nie wyszedł dzisiaj, bo dzisiaj jest niedziela, jak to nagrywam dla was. A tak to on wychodzi we wtorek, kiedy mam pracę, więc no, ciężko będzie. To się dopiero pewnie nagram odcinek wieczorem, jak wrócę. No chyba, że udostępnią go w jakimś preloadzie dzień wcześniej, ale nie mam pojęcia. Aj. Ile ich tam jest? <laughs> Jeszcze z takimi strzelbami długimi. Na dystans nas brali. Ale te pistolety naprawdę robią robotę. Można szybciej wszystko niszczyć. Dzięki Killer Moth.
Dobra, zaraz polecimy tym helikopterem. A właściwie mówiąc zaraz, to mam na myśli teraz. Chociaż... No nie, dobra. Myślałem, że tam jeszcze coś będzie. Jakaś kasa, czy cokolwiek. Tutaj by się nam przydał Robin. O nie. No nie, co wy robicie? O kurczę. Dobra, jednak zapamiętajcie sobie, że helikopter nie jest bezpiecznym miejscem w przypadku starcia z policją. Ale poleciał. Okej, kolejny helikopter. Pewnie dlatego jakby się grało w koopie, żeby druga osoba też miała. Fajnie pomyślane. A, dobra, czyli to te hydranty trzeba rozwalać. Tam w ogóle był czerwony klocek. O, tutaj. Czekajcie, da się go tak zdobyć w ten sposób? Chyba nie.
Też mi ten zasięg... A nie, dobra, jednak złapał. Jak byłem bardziej pod drzewem, to złapało mi tych policjantów. O, dokładnie. <laughs> Uwielbiam ten dźwięk. Jeszcze by się Robin przydał, żeby pozbierać te śmieci tutaj. Wszędzie. Teraz czegoś spróbuję. To w sumie ciekawe. Jak zdobyć w takim razie ten czerwony klocek? Czekajcie, gdyby to tak... Nie, muszę go dobrze wyczuć. Nie, chyba w ten sposób tego nie zdobędę. Pewnie postać, która wyżej skacze, by dała radę, wyskakując z helikoptera. Ale było blisko.
To wygląda jak jakiś duży prezent. Dobra, no to co, wskakujemy czy? Ło. A, no tak, pamiętam. Wielki robot. <laughs> I komisarz Gordon znowu. <laughs> No, gdzie jest kolejna? Tam, tak? Dobra. Harley uratowana. Ło.
No i mamy 14 na 15, czyli jeszcze jedna misja i... No, i będziemy mieli już ten dodatkowy poziom. W sumie może zrobimy go najpierw. W sensie po skończeniu historii, zanim będziemy robili poziomy na 100%. No i wracamy do azylu. Standardowo. Fioletowe klocki, widzicie już 2,5 miliona. O, teraz. No i to było na tyle. Jeżeli odcinek się Wam podobał, to pamiętajcie o łapce w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z LEGO Batman The Video Game na 100%. Trzymajcie się, cześć!